Polskiego Radia 24.
Dzień dobry, Paweł Pawłowski, witam Państwa, a moim gościem jest dzisiaj Andrzej Grzyb, poseł, były europoseł, przewodniczący, jeśli dobrze policzyłem, czterech sejmowych komisji, przedstawiciel Polskiego Stronnictwa Ludowego Trzeciej Drogi. Dzień dobry, witam serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie, choć jestem przewodniczącym jednej komisji, Komisji Obrony Narodowej, natomiast przewodniczącym trzech podkomisji.
A to widać. W takim razie jeszcze nie są zaktualizowane dane na stronie Sejmu. Panie pośle.
Nie, ale panie redaktorze, natomiast jestem przewodniczącym trzech podkomisji, to prawda.
Okej, panie pośle, Ursula von der Leyen, nową...
Bo nie byłoby możliwości, aby być jednocześnie przewodniczącym z czterech komisji sejmowych.
Panie pośle, znakomicie dziękuję panu za tę informację.
Dlatego pozwolę.
Ursula von der Leyen, jeśli możemy teraz o niej chwilę porozmawiać, jest nową starą szefową Komisji Europejskiej. To jest pana zdaniem dobry wybór?
Tym razem ta instytucja szpicen kandydata powiodła się. Tego nie mogę powiedzieć o poprzedniej kadencji, bo wtedy takim kandydatem ze strony EPP był Manfred Weber. Tym razem okazuje się, że proponowana na to miejsce kandydata ze strony jako głównego kandydata na szefową Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen została zaaprobowana i to dużą większością głosów. 5 lat temu to było bardzo problematyczne, ponieważ tam niewielka liczba głosów zdecydowała o jej wyborze. Oczywiście w tle były przede wszystkim sprawy dotyczące pretensji do byłej i obecnej przewodniczącej, które były związane z COVID-em, a w szczególności zaś z zamówieniami, jeżeli chodzi o szczepionki. Zresztą swoisty happening się odbył w Parlamencie Europejskim z udziałem bardzo radykalnej <clears throat> Rumunki z SOS Party. No ale to jest też...
Tak, ona dzisiaj zakładała kaganiec, krzyczała coś z trybuny Parlamentu Europejskiego.
Tak. Więc, ale to też pokazuje, że pewien radykalny powiew z parlamentów narodowych przeniósł się również do Parlamentu Europejskiego.
Pana zdaniem również za sprawą Polski, bo nie wiem, czy pan widział wystąpienie Ewy Zajączkowskiej-Hernik dzisiaj na mównicy Parlamentu Europejskiego.
Nie widziałem akurat, ponieważ miałem akurat zajęcia terenowe, więc nie mogłem obserwować akurat samego przebiegu obrad. Natomiast zapowiedzi były takie, że również ze strony pani poseł, że będzie starała się być wyrazistą w Parlamencie Europejskim. Być może to jest zapowiedź tej wyrazistości.
No i była wyrazista i właśnie a propos tej wyrazistości, o której pan zechciał powiedzieć, to ja tylko przypomnę dla tych, którzy nie widzieli tego wystąpienia. Ewa Zajączkowska-Hernik rzeczywiście wyszła na mównicę, w mocnych słowach zwróciła się do Ursuli von der Leyen, podarła kartki, krzycząc ręce precz od Polski i zastanawiam się, Panie pośle, czy właśnie zachowanie Ewy Zajączkowskiej-Hernik, ale także zachowanie tej europosłanki z Rumunii, o której pan raczył wspomnieć, to jest taka normalna praktyka w Parlamencie Europejskim, czy jest to pewne novum?
No mogę powiedzieć, że dosyć spektakularnie wypowiadał się również autor Brexitu, a więc pan poseł Farage. Ale on to ograniczał nie do spektakularnych zachowań typu darcie kartek czy okrzyków, tylko raczej zwracał uwagę na to w słowach, które brzmiały mniej więcej tak, zwracając się do Komisji Europejskiej. Wy nie macie, mówiąc to do przewodniczących Komisji Europejskiej, wy nie macie mandatu z demokratycznego wyboru, natomiast my jako posłowie do Parlamentu Europejskiego taki mandat mamy. Natomiast wy jesteście nominatami rządów państw członkowskich, więc pamiętamy te słowa. Natomiast były też oczywiście emocjonalne wystąpienia, które były adresowane w stosunku do Komisji Europejskiej, czy też na przykład szefów rządów, którzy w tych półrocznych okresach prezydencji reprezentowali Radę Unii Europejskiej. Natomiast no, też nie wiem, czy pan może przypomina sobie, jaka była też reakcja na przykład premiera Berlusconiego, który zwrócił się wtedy w bezceremonialnych słowach akurat do przewodniczącego Parlamentu Europejskiego. Powiedział, że ma w sobie, że tak powiem, coś z kapo. Więc natomiast wydaje mi się, że obecny parlament będzie nosił w sobie trochę więcej takich emocjonalnych wystąpień niż było w poprzednich kadencjach, ponieważ zarówno z lewej, jak i z prawej strony z Parlamentu Europejskiego, mówię oczywiście o opcjach politycznych, jest dużo bardzo, że tak powiem, wyrazistych posłów, którzy reprezentują w dużej mierze eurosceptyczne również partie, które są w poszczególnych państwach członkowskich i ta liczba ich rośnie.
O właśnie. O właśnie. Panie pośle, no to zakładam, że pan ma pewnie na myśli część posłów z AfD, niemieckiej partii, która weszła we współpracę przecież z trójką europosłów z Konfederacji. AfD jako partia rewizjonistyczna. Zastanawiam się, panie pośle, pana zdaniem to jest współpraca dobra dla Polski?
Myślę, że rychło przekonają się panowie posłowie, że to nie jest dobra, tym bardziej współpraca.
I pani posłanka, jeśli chodzi o Konfederację również.
Państwo posłowie nie przekonają się, że to nie jest dobra współpraca. Ja tutaj też przypomnę, że kiedyś AfD była też członkiem europejskich konserwatystów, wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością, ale w pewnym momencie ze względu na ich radykalne poglądy, również w tym zakresie, zostali usunięci właśnie z frakcji europejskich konserwatystów. Więc to nie jest nowa sytuacja i myślę, że państwo posłowie z Konfederacji przekonają się, że nie jest w interesie polskich posłów i również Polski, aby afiliować i niejako potwierdzać też swoją obecnością poglądy tychże państwa posłów, które są poglądami rewizjonistycznymi, tak najogólniej mówiąc.
Panie pośle, przejdźmy za pozwoleniem do polityki naszej krajowej. Ja zastanawiam się, czy panowie już w PSL-u, czy wy boicie się gniewu kobiet?
No, pytanie z rzędu o sąd ostateczny. Myślę, że gniew kobiet nie jest sądem ostatecznym, jakkolwiek my z ogromnym respektem patrzymy również na to, co określamy, na ten zakres praw, który określamy prawami kobiet. Tylko jest...
23 lipca przed Sejmem ma odbyć się manifestacja w związku z odrzuceniem projektu dekryminalizującego pomocnictwo w aborcji. Stąd właśnie moje pytanie o ten gniew kobiet, bo przecież te kobiety, które wykazały gniew wobec Prawa i Sprawiedliwości w związku z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej, no, zagłosowały na was, licząc na to, że ta sytuacja się zmieni. Stąd moje pytanie o gniew.
Ale panie redaktorze, proszę...
A wiem, że właśnie pan głosował przeciwko temu projektowi.
Panie redaktorze, daliśmy odpowiedź w umowie koalicyjnej, w której jest wpisany postulat podpisany przez wszystkich szefów obecnej koalicji, przez czterech szefów koalicji, że jednym z priorytetów będzie zmiana prawa, która wynika z ostatniego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego w sprawie, która usuwał jedną z trzech przesłanek, które były zapisane, jeżeli chodzi o możliwość dokonania terminacji ciąży. No i tutaj złożyliśmy też stosowny projekt ustawy. Ten projekt ustawy nie został poddany pracy, tylko został poddany projekt Lewicy. Więc to, co było wspólnie uzgodnione, Lewica pominęła, natomiast forsuje swój projekt. No i oczywiście trudno się dziwić, że to, co nie było przedmiotem wzajemnego uzgodnienia w koalicji, nie zostało przez nas poparte.
Co jeśli projekt wróci do Sejmu?
Łatwiejsza droga, panie redaktorze, łatwiejsza droga i zdecydowanie wydaje mi się, że możliwa również do zaakceptowania przez prezydenta, była droga właśnie związana z tym krokiem, który my wskazaliśmy i który jest zapisany w umowie koalicyjnej.
Co jeśli podobny projekt wróci pod obrady Sejmu?
I sądzę, że Panie redaktorze, no, <laughs> to jest taka forma testowania, tak? W moim przekonaniu mamy takie reakcje jak wściekłość pani minister Kotuli, a z drugiej strony pani minister Kotula mówi, jednocześnie zagłosowała przeciwko rządowemu projektowi, który dotyczył między innymi rozszerzenia uprawnień w stosowaniu środków przymusu bezpośredniego i broni, które Sejm, czy na wniosek rządu, Sejm przyznał polskim żołnierzom, polskim policjantom, polskim pogranicznikom broniącym polskiej granicy.
Panie pośle, wejdę w słowo.
Więc tu mamy do czynienia,
Po raz trzeci, jeśli podobny projekt pojawi się pod obradami Sejmu, rozumiem, że pan ponownie zagłosuje przeciwko.
nie jest ten projekt i ta regulacja przedmiotem z naszej umowy koalicyjnej. Panie redaktorze, trzymajmy się tej umowy i nie mnóżmy sobie problemów. Chyba że państwo z lewicy chcą kolejne problemy mnożyć. Wydaje mi się, że to nie jest właściwe postępowanie.
Czym te problemy mogą się skończyć, panie pośle, pana zdaniem?
Proszę pana, panie redaktorze, my jesteśmy długo w polityce i staramy się w sposób racjonalny prowadzić nasze postępowanie. Nie kierujemy się emocjami, tylko tym, co jest możliwe. A to, co jest możliwe, określiliśmy w umowie koalicyjnej. W związku z tym to nie jest żadne zaskoczenie dla nikogo. To nie jest zaskoczenie dla koalicjantów, że takie stanowisko prezentujemy, choć trzeba powiedzieć, że wszyscy u nas w sprawach, które dotyczą światopoglądu, mają prawo do indywidualnych wyborów. 24 pań i panów posłów w naszym klubie wybrało taką decyzję, którą państwo znacie.
Mówi pan, nie jest to zaskoczenie, a czy, zmieniając trochę temat, czy zaskoczyła pana decyzja sądu w sprawie braku aresztu dla Marcina Romanowskiego?
To jest ocena sądu na podstawie przedłożonych wniosków przez prokuraturę. I tutaj wydaje mi się, że prokuratura nie do końca rozpoznała wszystkie okoliczności, które są związane z wnioskiem, który złożyła, w tym również z oceną, że immunitet zastępcy członka delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy nie jest tylko na czas sesji i prac komisji zgromadzenia, ale obejmuje cały rok. W związku z tym ta przesłanka pewnie nie dość dobrze została oceniona przez prokuraturę, no ale to już prokuratura musi to ocenić, w jaki sposób ten brak naprawić, który został, wydaje mi się, że wytknięty przez sąd.
To jest wina samej prokuratury, czy to jest wina może jednak czuwającego w jakiś sposób nad prokuraturą ministra Adama Bodnara, pana zdaniem?
No, panie redaktorze, ja sądzę, że polska prokuratura dysponuje świetnymi prawnikami i oni powinni akurat w tej sprawie poradzić sobie z tą sprawą. Nie potrzeba tutaj akurat podpowiedzi ministra.
No ale nie poradzili sobie w sprawie immunitetu Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy.
Podpowiedzi ministra. No, sądzę, że wie pan, no, tego typu błędy nie powinny się zdarzać. A jak się zdarzyły, to trzeba je naprawić. I trzeba się przyznać do tego, że ten
No to jak naprawić? Jak wyjść z tego klinczu polityczno-prawnego, wizerunkowo-prawnego? No bo niewątpliwie jest to wpadka koalicji rządzącej.
no, trzeba wystąpić do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy i przewodniczącego o wyrażenie zgody. Oczywiście będzie to trwało. Te straty wizerunkowe, które zostały już poniesione, one, wydaje mi się, nie są w tej chwili do odrobienia w krótkim czasie, dlatego że rozpatrzenie tego wniosku będzie trwało niestety co najmniej parę tygodni. Ja myślę, że nie wcześniej niż na sesji, wątpię, żeby zostało to rozpatrzone na sesji lipcowej. Raczej zostanie rozpatrzony ten wniosek o uchylenie immunitetu przez Zgromadzenie Parlamentarne dopiero we wrześniu. Bo cykl, sam byłem kiedyś członkiem tej delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy i z posiedzeń plenarnych jest kwartalny, a więc mamy 4 posiedzenia w ciągu roku. I tylko w tym cyklu możemy oczekiwać, że to zgromadzenie rozpatrzy taki wniosek polskiej prokuratury.
Panie pośle, a czy elementem wychodzenia z tego klinczu, o którym powiedziałem, są zmiany w sądach spowodowane zarządzone przez Adama Bodnara? Zastanawiam się, czy to jest koincydencja, czy może jakiś związek przyczynowo-skutkowy.
Panie redaktorze, nie jestem w głowie ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego zarazem. No,
Ale pewnie swoje podejrzenia lub opinie pan ma.
nie podejrzewam, żeby minister Bodnar musiał się uciekać do takich podpórek, choć pewnie cała sprawa związana z wnioskiem prokuratury w sprawie pana posła Romanowskiego no, nie jest wygodną dla ministra sprawiedliwości. Ale myślę, że to jest tak jak wiele rzeczy trudnych do naprawienia, choć straty wizerunkowe zostały już poniesione, jeżeli chodzi o całą koalicję.
Andrzej Grzyb, Polskie Stronnictwo Ludowe, Trzecia Droga. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo i życzę dobrego popołudnia wszystkim Państwu. Panu